Jak się pewnie domyślacie, można stosować na poszczególne elementy zaznaczenia inne warstwy dopasowania bez potrzeby zaznaczania tych elementów. Wystarczy potem, że odpowiednio usuniemy maskę. Zaraz Wam pokażę, jak to zrobić. To zdjęcie było robione w pochmurny dzień. Wszystkie kolory są szare, nieciekawe. Ale w kilka minut można zmienić kolorystykę tego zdjęcia, tak że będzie wydawało się, że było robione w słoneczny dzień. Wykorzystamy oczywiście do tego warstwy dopasowania, na przykład warstwę kolor selektywny. Na początku zajmiemy się poprawianiem kolorystyki drzew w tyle. Chcielibyśmy, żeby ten zielony był bardziej soczysty. No zatem przejdę do edycji koloru zielonego i pozmieniam mu odpowiednie parametry. Usunę magentę, dodam żółtego. Jak widzicie, już zielony jest bardziej soczysty. Można jeszcze trochę kolory neutralne poprawić. Na przykład dodać troszeczkę żółtego i ewentualnie magenty. Kiedy uznamy, że kolory już nam odpowiadają, klikamy OK. Tak wyglądały przed zmianą, tak po. Jak widzicie, zmieniła się kolorystyka nie tylko na obszarze tych drzew, ale na całym zdjęciu, a nam chodzi tylko o zmianę kolorów drzew. Możemy zatem za pomocą pędzla o czarnym kolorze usunąć tą część maski, która jest niepotrzebna, albo wypełnić całą maskę czarnym kolorem, wciskając kombinację klawiszy Alt Delete i następnie białym pędzlem przywrócić maskę tylko w tych fragmentach, które nas interesują. Wyłączę widoczność za pomocą, widoczność palet za pomocą tabulatora i pędzlem o miękkiej końcówce przywrócę maskę na drzewach. Oczywiście wielkość pędzla można zmieniać za pomocą, za pomocą nawiasów kwadratowych.
Tak już powinno być dobrze. Włączę widoczność palet za pomocą tabulatora i dodam nową warstwę dopasowania, kolor selektywny, żeby zmienić kolor nieba. Muszę pomniejszyć trochę zdjęcie, tak żeby lepiej widzieć niebo. Tą paletkę można przesunąć i ustawiam te kolory, tak żeby niebo stało się bardziej błękitne. Zacznę od kolorów neutralnych. Dam trochę cyjanu, usunę żółtego i ewentualnie można dodać trochę czarnego. Wszystko to robi się na wyczucie. Tutaj nic nie trzeba zmieniać. Myślę, że tak będzie dobrze. Tak wyglądało oryginalne, a tak po zmianie kolorystycznej. Oczywiście zmieniło się całe zdjęcie, a zatem wykonuję podobne operacje jak ostatnio, czyli mając ustawiony kolor czarny jako kolor narzędzia, wciskam Alt Delete, żeby zakryć całą maskę. Wybieram pędzel o kolorze białym i maluję po niebie. Oczywiście można wyłączyć widoczność palet. Najlepiej jak to jest miękki pędzel, tak żeby te granice kolorów za bardzo się nie stykały ze sobą. Tutaj trzeba uważać przy włosach, żeby nie najechać na nie. No i tak już powinno być dobrze. Czy mogę poprawić trochę?
Pozostało nam zmienić tylko kolor morza. Tworzę zatem kolejną, trzecią warstwę dopasowania, kolor selektywny i ustawiam tak te parametry, żeby morze miało kolor morski. Największe zmiany przeprowadza się na kolorach neutralnych, zatem zacznę od edycji tych kolorów. Dodam oczywiście cyjanu, troszkę magenty, żółtego nie będę dodawała i trochę białego, yy, czarnego. Można jeszcze zwiększyć cyjan. Myślę, że taki kolor jest odpowiedni. Klikam zatem OK. Następnie, mając kolor czarny jako kolor tła, mogę wypełnić nim maskę, wciskając tym razem kontrol Delete i białym pędzlem maluję po obszarze morza. Ten kolor zmienił mi się także na kurtce, więc tutaj muszę uważać, żeby przypadkiem nie zamalować maski na kurtce. Żeby to wytrzeć, wciskam X, żeby zamienić kolory i z powrotem przywracam jej taki kolor, jaki miała wcześniej. Znowu wciskam X i zamalowuję morze. Tutaj jest barierka, więc pędzel powinien mieć twardą końcówkę. Wciskam tabulator, żeby włączyć widoczność palet i tak jak wcześniej mówiłam, za pomocą Shift i nawiasu zamykającego zwiększam twardość końcówki. Teraz mogę tutaj dokładnie zamalować, tak żeby nie naruszyć barierki. Tak samo tutaj przy kurtce pędzel powinien mieć twardą końcówkę Tak żeby dokładnie zamalować tylko te fragmenty, na których nam zależy. Jeżeli po zamalowaniu całego interesującego nas obszaru dojdziemy do wniosku, że jednak ten kolor nie wygląda dobrze, w każdej chwili możemy go zmienić, na przykład na bardziej stonowany. Nie ma z tym żadnego problemu. Pozostała nam jeszcze warstwa barwa nasycenie. Zaraz zobaczycie, jak tą warstwę można wykorzystać.